Stare japońskie przysłowie mówi, gdy ci smutno, pobaw się swoim złotem. Albo sam to wymyśliłem? Cześć, tu Nacocito. Dobry znajomy zaprosił nas na swój ślub i przyjęcie z tej okazji pojawił się temat prezentu. Od razu wiedziałem, co kupimy. Po krótkiej konsultacji z panią Nacocito decyzja była jednogłośna niemalże.
No ale co, chcesz dać najmniejszy prezent ze wszystkich gości?
Nie liczy się wielkość prezentu, ale jakość. Dołożymy wino, prezent będzie większy. Może i mały, ale wariat.
A może wolą sobie sami kupić prezent? Dajmy im pieniądze w kopercie, tak jak normalni ludzie.
Prawdziwe pieniądze to srebro i złoto, bo przenoszą wartość w czasie. Zawsze mogą sprzedać, jak będą potrzebować więcej papieru, a jak potrzymają dwa, trzy, pięć lat, papieru będzie więcej.
Ale Czarek i Marta nie będą wiedzieć, co to jest.
To se wygooglają. Kraj pochodzenia Australia. Nominał piętnaście dolarów, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Waga jedna dziesiąta uncji trojańskiej, czyli trzy przecinek jedenaście grama, złoto czterodziewiątkowe, średnica szesnaście przecinek sześć milimetra, rand ząbkowany, nakład dwadzieścia pięć tysięcy sztuk, niektóre strony podają piętnaście tysięcy sztuk, nakład dwadzieścia pięć tysięcy sztuk jest podawany przez producenta Perth Mint. Wizerunek królowej, awers zaprojektowany przez Jody Clarka, rewers zaprojektowany przez Ing Ing Yong. Inicjały projektanta widać na monecie. Na monecie widać również literkę P od Perth Mint, czyli producenta. Moneta ukazuje się raz w roku, wizerunek zmienia się raz w roku. Moneta inwestycyjna i kolekcjonerska w jednym.
Powiedz, na co im to?
To super pamiątka z dnia ślubu. Motyw dużego koali z młodym jest przyjemny dla oka i kojarzy się z życiem rodzinnym. Inspiracja do zbierania kolejnych roczników o różnych wizerunkach. Być może zalążek pasji na całe życie. Jedna dziesiąta uncji trojańskiej, czyli najbardziej płynna na rynku gramatura złota. Na awersie jest ściąga, na wypadek gdyby ktoś zapytał ich, w jakich latach panowała królowa Elżbieta druga, a to brzmi jak pytanie za milion w milionerach. Wizerunek zmienia się co rok, a to znaczy, że oprócz wartości złota jest też wartość kolekcjonerska.
No dobra, ale następnym razem dajemy pieniądze w kopercie, jak normalni ludzie. Ja jestem praktyczna, nie będę mi jakichś kupowała dzbanków albo, nie wiem, garnków, daj spokój.
Tak czy siak, Marto, Czarku, najlepszości na nowej drodze życia.
Marto, Czarku, najlepszości na nowej drodze życia.